Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam moje smarowidła, czyli produkty, których używam do pielęgnacji ciała, do smarowania po prostu ciała. Myślę, że większość z nich jest Wam znana, <clears throat> gdyż są to jakieś tam produkty spotykane w drogerii, na drogeryjnych półkach, bo po prostu ostatnio, ostatnio znane i dużo się o nich po prostu trąbi wszędzie, wszędzie dookoła. Pierwszym takim produktem jest emulsja do ciała z firmy Emolium. Jest to taki krem, nie tylko krem balsam, nie tylko dla dzieci, jest to seria nie tylko dla dzieci, ale on ma to oznaczenie pierwszego dnia życia, ponieważ są to produkty głównie przepisywane właśnie dla dzieciaczków po urodzeniu. Jest to emulsja z olejkiem makadamia, masłem shea, urea i trójglicerydami dla skóry wrażliwej, suchej, skłonnej do podrażnienia. Preparaty w ogóle z serii Emolium są bardzo fajnymi takimi natłuszczaczami i dlatego one właśnie są fajne dla noworodków, ale one są też rewelacyjne dla alergików i to w każdym wieku. Jeśli ktoś ma problemy ze skórą właśnie alergiczną na twarzy, na dłoniach, na stopach, w ogóle na całym ciele, oni mają całą gamę produktów. Myślę, że większość osób z Was orientuje się mniej więcej w tej, w tej marce i po prostu wie, z jakimi oni produktami wyskakują na rynek. Ja akurat sobie przypasowałam ten balsam do ciała i on jest naprawdę rewelacyjny, on jest bardzo wydajny i on świetnie natłuszcza skórę, ale nie zostawia właśnie takiej tłustej powłoki, tylko taką, taką skórę, daje wrażenie takiej skóry świeżo wykąpanej, czyli takiej jak wychodzi z wanny, wyciera się i ta skóra jest taka fajna, sprężysta, taka wrażenie mamy wilgotności. Jeśli ktoś nie próbował nigdy tych kosmetyków, można spróbować na przykład od kremu do rąk. Te kosmetyki nie są jakieś bardzo tanie, ale bardzo często można je znaleźć na promocjach, zwłaszcza w Hebe bodajże. One często są też sprzedawane w zestawach, jakiś tam balsam, emulsja do kąpieli i oliwka czy, czy szampon. I jeśli ktoś by chciał spróbować, to myślę, że warto zacząć od kremu, ale nie tych najtłustszych, bo oni mają chyba też z dwa albo trzy rodzaje tych kremów, tylko taki najbardziej lekki, zwyczajny krem na dzień. I nawet można się nim wysmarować od góry do dołu i, i zobaczcie po prostu, jakie fajne efekty dają te produkty. Bardzo, bardzo serdecznie polecam produkty z serii Emolium. Następnym produktem jest zwykła oliwka do ciała. Ja mam akurat taką z Rossmanna z Babydream, tak jak tam szampon w poprzednim filmiku, który Wam pokazywałam. Zwykła oliwka do ciała, zwłaszcza zimą albo latem, kiedy mam bardzo, bardzo przesuszoną skórę i ona naprawdę potrzebuje bardzo dobrego nawilżania.
Ta Biedronka, ta oliwka z Rossmanna jest o tyle fajna, że ona się bardzo szybko, bardzo fajnie wchłania, więc nie muszę stać godzinę na środku pokoju, żeby się nie wytrzeć o, o kanapę, tylko spokojnie mogę sobie usiąść na narożniku naprawdę po przejściu trasy z łazienki do salonu. I on zostawia bardzo, bardzo długotrwałe, ona zostawia bardzo długotrwałe nawilżenie i fajnie, delikatnie pachnie, nie pachnie aż tak mocno bobasami, bo niektórzy też nie lubią takiego zapachu. Ona jest naprawdę bardzo przyjemna i oczywiście jak to produkty z Rossmanna nie są w jakichś wygórowanych cenach, także też bardzo serdecznie Wam polecam ten produkt. I ostatnim produktem do ciała, który stosuję, którym się smaruję, jest to kosmetyk z Eveline Slim Extreme cztery D Professional. Jest to koncentrat antycellulitowy, kuracja zwalczająca zaawansowany cellulit. Ja o tym produkcie przeczytam, tak jak chyba mówiłam w poprzednim filmie o szamponie Babydream na blogu kosmetycznej hedonistki. Ona opisuje tam cały proces um, używania tego kremu i jego brata, tego czerwonego. Ten jest chłodzący, czerwony jest rozgrzewający. Ja zdecydowanie wolę wersję chłodzącą, zwłaszcza że stosuję, zaczęłam stosować je latem, ten, ten krem. Ja robię sobie, zanim nałożę ten krem, peeling kawowy. Wchodzę do wanny, wysmarowuję się kawą, oczywiście fusami z kawy ostygniętymi, przestudzonymi i smaruję się tym raz w tygodniu, zawijam się tym w folię i sobie po prostu leżę pod kocykiem i się odparowuję. On zostawia też fajne, aksamitne, aksamitne, aksamitną powłokę na, na skórze. Nie jest mocno gęsty, on ma właśnie, przez co podejrzewam, że ma też konsystencję chłodzącą, taką um, rzadką konsystencję i która y, właśnie nie, że sprawia to wrażenie chłodu, jeszcze bardzo fajnie szybko się wchłania, więc też człowiek się nie lepi, bo nieraz te kosmetyki mają to do siebie właśnie te antycellulitowe i inne, inne tego typu, że mają tak, pozostawiają takie uczucie lepkości. Ten krem tego nie pozostawia i też jest w dodatku tani w porównaniu z innymi kremami antycellulitowymi, więc, więc serdecznie polecam. Ostatnim produktem do smarowania ciała, e, którego używam, jest to krem do rąk. Ja używam go tylko i wyłącznie do rąk. Jest to krem do rąk, on nie ma tutaj opakowania, więc pokażę Wam po prostu wieczko, malinowy, ze Starej Mydlarni. Ze strony w w w kropka stara mydlarnia kropka e u. Jest to krem z ekstraktem malin w takim, w takim słoiczku. Ja ten krem dostałam od sąsiadki.
Do wypróbowania i powiem Wam, że jestem zachwycona. Pachnie po prostu nieziemsko. Jego zapach przypomina mi w pierwszej chwili danonki, te czerwone danonki dla dzieci. Pachnie po prostu przesuper, przecudownie, przesłodko i mi kojarzy się tylko i wyłącznie z dzieciństwem, więc bardzo lubię sobie wieczorem w łóżku przed zaśnięciem posmarować nim dłonie, po prostu no, niebo w nosie, powiedzmy, niebo, niebo naprawdę. Pozostawia fajną, aksamitną, gładką skórkę, też szybko się wchłania, ale skóra zostaje tak delikatnie natłuszczona. Tego kremu, bo próbowałam go znaleźć, mam już niestety resztkę, tego kremu nie ma już w ofercie sklepu, ale mają jeszcze kilka innych bardzo fajnych, zresztą zostawię Wam odnośnik na dole do tej strony. Mają całą gamę bardzo, bardzo fajnych produktów, które po prostu na dzień dobry swoimi obrazkami i kompozycjami zapachowymi już normalnie powodują, że czujemy je, jakby były koło nas. Mają mydła, mają balsamy do ciała, mają żele pod prysznic, mają peelingi, właśnie kremy do rąk w różnej gamie zapachowej i kolorystycznej, więc serdecznie Was zapraszam właśnie na tą stronę, bo można znaleźć coś naprawdę fajnego dla siebie i oni wcale nie mają bardzo drogich produktów. Mają oddziałów kilka w Polsce, mają sklepy, więc może akurat u Was w sklepie, u Was w sklepie, u Was w mieście znajdzie się sklep, więc nie trzeba będzie zamawiać przez internet. Więc, więc myślę, że warto spróbować. One są, ten akurat krem jest dostarczony w takim fajnym plastikowym słoiczku z taką zakrętką aluminiową, bardziej chociaż mam wrażenie, ona sprawia wrażenie metalowe i on po prostu tak ładnie prezentuje się ten słoiczek. Ten słoiczek ma akurat sto mililitrów, ale krem jest bardzo wydajny. Jego wystarczy naprawdę wziąć sobie tak troszeczkę na palcu i wysmarujemy sobie spokojnie obie dłonie i nie będzie trzeba czekać, aż się wchłonie, nie wiadomo ile czasu. To są wszystkie produkty, których używam do pielęgnacji mojego ciała, takiego smarowania ciała. Nie ma tych produktów za dużo z tego względu, że mam właśnie, tak jak ostatnio wspominałam w poprzednim filmiku, skórę alergiczną, więc ja bardzo uważam z kupowaniem nowych kosmetyków. W ogóle ciężko się przy-, zaprzyjaźniam z różnymi kosmetykami, ale jak już się zaprzyjaźnię, to właśnie na, na bardzo, bardzo długi czas. I wszystkie kosmetyki, myślę, które Wam będę w ogóle w przyszłości pokazywać, yy, czy polecać, to są kosmetyki bardzo, bardzo dobrze sprawdzone, gdyż ja jak się przywiążę do jakiegoś kosmetyku, to używam go albo bardzo, bardzo długo, w takim sensie, że kilka lat, albo spokojnie kilka miesięcy. I ja na pewno Wam nie polecę na dzień dobry jakiegoś produktu, który użyłam raz, jest po prostu a super i bierzcie go, kupujcie, i, i, bo jest rewelacyjny. Tylko na pewno przetestuję go z minimum kilka razy i to na pewno w przeciągu jakiegoś dłuższego właśnie czasu, czy tygodnia, czy miesiąca, czy miesięcy, bo nie chciałabym Wam polecić um, niczego, co, co po prostu jest jakimś tam bublem, bo może się znajdzie jakaś osoba z podobnymi problemami skórnymi jak ja i po prostu będzie chciała coś znaleźć akurat nowego, coś dla siebie, coś wypróbować i nie chciałaby wydawać pieniędzy niepotrzebnie albo wyrzucać pieniędzy po prostu w błoto. Myślę, że to wszystko. Dziękuję Wam na dzisiaj, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.